Dzień dobry, witam wszystkich studentów Słowa Bożego. Halleluja! Jezus jest Panem, zwyciężył nad szatanem. Jahusza, Mesjasz, Król Izraela. I mamy w nim naszego Zbawiciela. Przez krew Jezusa Chrystusa, Jahuszy Mesjasza, jestem nowym stworzeniem w Chrystusie. Czyli zgodnie ze Słowem Bożym z listu do Galacjan, w Nowej Biblii Gdańskiej jest to dobrze przełożone, bo w Jezusie Chrystusie ani obrzezanie nie jest czymś, ani nieobrzezanie, ale nowe stworzenie. A dla tych, którzy pójdą w szeregu tą normą, więc dla Izraela Boga pokój i miłosierdzie. A więc dla Izraela Boga. Jestem Izraelem Boga. Jestem narodzony na nowo, stworzony w Chrystusie, zrodzony na nowo do obywatelstwa Izraela. Tak podaje w Efezjan w drugim rozdziale znowu. Według mnie trafny przekład Nowej Biblii Gdańskiej. Jak zwykle w kręgach chrześcijańskich jest tendencja do tego, żeby umniejszać wagę manipulacji, jakiej dokonano na pismach ojców reformacji i wprowadzono w sztuczny sposób znowu do Pisma Świętego słowo Kościół. To słowo opisywało tą sektę rzymską, papieską, ten kryminalny konglomerat religijny i Kościół istniał, zanim ojcowie reformacji dokonali przekładów z języków oryginalnych na języki nowożytne. Wtedy Kościół był oczywiście utożsamiany z papieżem i z systemem opresji. I z tych powodów między innymi ojcowie reformacji, tacy jak William Tyndale, który dokonał przekładu Nowego Testamentu w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku, oraz Marcin Luther, który przełożył Nowy Testament, był w tysiąc pięćset dwudziestym drugim roku na niemiecki przełożony. W tych Nowych Testamentach nie było słowa church, Kirche. Nie było słowa Kościół. Z tych powodów, że ci ludzie studiowali oryginalne języki. To byli znawcy języków klasycznych. Poza tym wiem, że William Tyndale generalnie znał siedem języków. Był bardzo utalentowany lingwista. Niektórzy nazywają go ojcem współczesnego języka angielskiego. Jest powiedzenie, takie, czytałem nawet artykuł napisany przez specjalistę ery szekspirowskiej i ten specjalista od Szekspira postawia, stawia w artykule pewnym tezę, że without William Tyndale there would be no William Shakespeare. Bez Williama Tyndale'a nie byłoby Williama Shakespeare'a. Z tego powodu, że Szekspir Wychowywał się, kiedy był dzieckiem, czytano mu po prostu Biblię, przekłady Pism Świętych, które wyszły spod pióra Williama Tyndale'a. William Tyndale jest niedoceniany, zapomniany, natomiast powszechnie jest w świecie anglosaskim znany jest plagiat pism Williama Tyndale'a, czyli King James Bible. I to jest upolityczniona wersja przekładu Williama Tyndale'a. Tam do tej wersji Biblii na nowo włożono słowo church, kościół. U Williama Tyndale'a nie ma tego stwierdzenia. W Mateusza szesnaście osiemnaście jest napisane: Upon this rock I will build my congregation. Na tej skale zbuduję moje kongregację, moje zgromadzenie. Kongregacja jest zgromadzenie w Biblii, to jest zgromadzenie izraelskie. To jest dwanaście plemion w rozproszeniu, tak jak zaczyna swój list apostoł Jakub. Pozdrawiam dwanaście plemion w rozproszeniu. To, to nie jest tak, Jakubie Cieślar, że Michał tak woli. Tak jest napisane. To nie jest kwestia mojej woli, ani twojej woli, ani jakiegokolwiek człowieka, co sobie człowiek wybra, co wybierze, co mu pasuje. Tak jest napisane. Ja powtórzę może nawet to, co Jezus Chrystus mówił do szatana na pustyni. Diable, napisane jest! I proszę was, ludzie, nie wykrzywiajcie tego, co jest napisane w Piśmie Świętym. Nie ma znaczenia, co ja wolę, ma znaczenie, co woli Bóg. Mateusza siedem dwadzieścia jeden jest napisane, że nie każdy, który mówi do mnie, Panie, Panie, nie każdy, który nazywa Jezusa Panem, wejdzie do Królestwa Niebios, ale tylko ten, który pełni wolę Ojca, Boga. To nie ma znaczenia, co ja wolę, ma znaczenie, co Bóg Ojciec woli. To ma znaczenie. Może ktoś powie, że nie. Ja twierdzę i jestem w stanie to poprzeć wieloma fragmentami Pism Świętych, że nie ma w Biblii czegoś takiego, miejsca na coś takiego jak Kościół. Chyba że ktoś chce pomagać złodziejom poprzez używanie... Wyobraźmy sobie, że złodzieje wypuścili fałszywą walutę na rynek, tak? To tak naprawdę całe te papierowe pieniądze to są fałszywki, ale nie, nie będę się wgłębiał w ten temat. Legalne oszustwo, gdzie można dodrukować pieniądz bez kontroli, tak? <laughs> To jest, to jest oszustwo. To są fałszywe odważniki. Bóg tego nienawidzi. Ale przyjdzie czas na ten system banku centralnego, zostanie to osądzony, to już ten sąd się dokonuje w tej chwili. Halleluja. Ale to jest tak, jak gdybyś wiedział, że dostałeś od jakiegoś fałszerza fałszywy banknot do ręki i wiesz, że to jest fałszywe, idziesz do sklepu i kupujesz tym dobra za tę fałszywą wartość. I to samo jest tutaj. Ludzie używają fałszywych przekładów pism i chcą przedstawić ludziom prawdziwą wartość, przedstawić ludziom wolę Boga, Jego intencje, Jego plan zbawienia. Jego plan jest taki. Amosa trzy siedem. Ale Pan, Jahwe, wiekuisty, niczego nie czyni, zanim nie objawi swojego postanowienia swoim sługom prorokom. Zanim Bóg coś zrobi, objawia to prorokom. I bardzo wielu proroków, Mojżesz mówił o tym, wielu proroków po Mojżeszu, po Samuelu, mówiło o Mesjaszu, o tym, jak go rozpoznać, jakie będą cechy jego przyjścia, jaka będzie jego misja, jaki będzie owoc jego działań. Owocem działania Mesjasza miała być restauracja, nowe przymierze dla domu Judy i dla domu Izraela. Koniec. Nie ma żadnej mowy o nowym przymierzu dla żadnego kościoła. Nie ma czegoś takiego, nie ma takiego konceptu. Szatan jest kłamcą, on jest tym, który wywołuje zamieszanie w ludzkich umysłach. Nowe przymierze jest tylko dla domu Izraela. Dlatego Pismo mówi, widzimy, Amosa trzy siedem, Bóg coś zdeklarował. Nie uczyni nic, zanim nie zapowie. Więc ja się pytam wszystkich tych ludzi, którzy tak lekko podchodzą do tematu nazewnictwa, czy przekładu greckiego słowa eklezja, czy hebrajskiego kahal, to nie jest kościół, to jest zgromadzenie Izraela. Chyba że chcecie to nazywać kościołem Izraela, w porządku. Ale słowo kościół tak naprawdę semantycznie pochodzi od kasztel, castle, od budynku. To nie jest zgromadzenie. Eklezja to jest zgromadzenie wywołanych, zgromadzenie obywatelskie. Zgromadzenie obywateli Izraela, gdzie mamy króla, tym królem jest Jahusza HaMashiach, to jest Jahwe, to jest syn Jahwe. On jest naszym Panem. Kto wyzna, że Jezus jest Panem, to znaczy Jahusza, że to jest Jahwe, kto to wyzna? Kyrios. Skąd wiemy? Wiemy, że Kyrios w greckim, czy na przykład w pismach Izajasza, Kyrios, naprawdę w Izajasza to jest Jahwe, tak? Jahua. Zgadza się? I to jest bardzo cenne, żeby studiować oryginalne języki. I właśnie dlatego możemy zaufać wierze w dużej mierze temu, że nie powinno być w Nowym Testamencie słowa Kościół, bo nie było go ani u Lutra przekładu, ani w przekładzie Tyndale'a. Oni studiowali oryginalne języki. Oni byli fachowcami w tej dziedzinie. Ja nie uważam, że jestem tak z marszu mądrzejszy od Tyndale'a i mądrzejszy od Lutra. Raczej pochylam się nad ich przekładami i się zastanawiam, dlaczego nie ma pojęcia Kościół w ich przekładach Pism Świętych. Dlaczego nie ma? Bo tak naprawdę my jesteśmy Izraelem, to jest tu napisane, że w Jezusie Chrystusie jesteśmy nowym stworzeniem, czyli obrzezani w sercu. Zmiana postaw, zmiana naszego nastawienia do tego, co mówi Bóg.
I dla tych, którzy pójdą w szeregu tą normą, że rozpoznają w sobie to nowe stworzenie poprzez uwierzenie w Chrystusa i nowego ducha, który ciągnie nas do posłuszeństwa, zachęca nas do posłuszeństwa Bogu Ojcu, do posłuszeństwa temu, co jest napisane, jak Chrystus mówił do szatana na pustyni. Diable, napisane jest. Jeżeli my to rozpoznajemy w sobie, tą normę, czyli jesteśmy Izraelem Boga wtedy. I dla nas jest pokój i miłosierdzie. A więc dla Izraela Boga. To jest Izrael Boga, wierzący w Chrystusa Jezusa. To jest Izrael Boga. Więc nie Kościół. Szatan, on chciałby, żeby wmówić nam, że jesteśmy Kościołem, bo wtedy nie jesteśmy już Izraelem. Izraelem kto jest? Grupa religijnych przebierańców na Bliskim Wschodzie. Nagle synagoga szatana, ci, co nie są Judejczykami, ale nich udają i zmieniają sobie nazwiska, na przykład z Milejkowski na Netanyahu, a Dawid Grun zmienił sobie na Ben Gurion. To tacy ludzie przez zwiedzionych, naiwnych, niedouczonych, niedokształconych w całym Słowie Bożym ludzi nazywani są Izraelem. Kiedy Pismo Święte nie pozwala na to. Piotr, apostoł, mówi: proroka jak ja, cytując Mojżesza, wzbudzi wam Jahwe i będziecie słuchać we wszystkim owego proroka, a kto by nie słuchał w czymkolwiek tegoż proroka, każdy taki będzie wytępiony z ludu. Ludzie nieposłuszni Chrystusowi są wytępieni z Izraela, nie należą do Niego. Nie są Izraelitami. Kto nazywa niewierzących w Chrystusa Izraelem, ten kłamie przeciwko Słowu Bożemu. Ma współudział w przestępstwie. To jest tak, jakby używał fałszywe banknoty w sklepie, wiedząc, że są fałszywe. Wróćmy do moich pytań skierowanych do Jakuba Cieślara. Uważam, temat jest potężny, to jest rewolucja. To jest zupełna zmiana paradygmatu. My, wierzący w Jahuszę Mesjasza, jesteśmy Izraelem. Mnie wczoraj pewna katoliczka pytała, jak to jest? No, mówimy, że Jezus jest królem Żydów, a my jesteśmy chrześcijanami, ale skoro on jest, skoro on jest królem Żydów, to chyba my powinniśmy być Żydami, bo jest naszym królem. No logicznie próbowa- próbowała dziewczyna to wyjaśniać. I ma dużo w tym racji. W ogóle super, że sobie takie pytanie zadaje. W Biblii nie ma kościoła, ja tu piszę. Albo ja kłamię, albo ty popierasz kłamliwy przekład. Zdecyduj, bo ojcowie reformacji nie tłumaczyli eklezja jako kościół. Czy mądrzejszy jesteś od Tyndale'a i Lutra razem wziętych? Czy możesz wyjaśnić, dlaczego ojcowie reformacji odrzucali katolickie nazewnictwo, a ty nie masz z tym problemów? No tak, z biegiem czasu, z biegiem dni, z biegiem lat to społeczeństwo usypia, nie? Czy Pismo nie mówi, że sprawy duchowe dla ludzi motywowanych cieleśnie są głupstwem? Tak mówi, prawda?
Człowiek duchowy rozsądza wszystko, sam nie podlega żadnemu osądowi. Duchowe, co jest? Prawo Boże jest duchowe. Paweł pisze w liście do Rzymian. A ja jestem cielesny, w moim ciele odkrywam inne prawo, prawo grzechu i śmierci. Któż mnie wyzwoli z tego ciała, co wiedzie ku śmierci? Co to jest prawo grzechu i śmierci? W ciele człowieka, cielesna natura. Dla człowieka cielesnego te rzeczy z ducha są głupstwem, ale należy je duchowo rozsądzać. Na podstawie czego? Całe Pismo jest dobre do wykrywania błędów, do poprawy wychowania w sprawiedliwości. Na podstawie Pisma Świętego, bo ono jest natchnione przez Ducha Bożego, więc jest duchowe. Są niektórzy tacy ludzie, którzy się posuwają do stwierdzeń, że Pismo Święte jest cielesne, bo to jest litera zapisana. <laughs> Oni tam hu, hula w nich jakiś duch, ale to nie jest duch Słowa Bożego. Ja myślę, Jakub Cieślar, że chyba nie wierzysz w te słowa Amosa trzy siedem, bo Pan Bóg nie czyni niczego, jeśli nie objawi swego zamiaru sługom swym prorokom. Jahwe Elohim nie czyni niczego, jeżeli nie objawi wpierw przez proroków. Objawiał przez proroków wielokrotnie odnowę serca Izraelitów, nowe przymierze dla domu Judy i dla domu Izraela. Oraz to, że ludzie z narodów po odrodzeniu Izraela mogą zostać przyłączani i stawać się częścią Izraela. To to było zapowiedziane, obiecane. Nie ma żadnej obietnicy organizmu wierzących oddzielonego od dwunastu plemion Izraela. Nie ma czegoś takiego w Biblii. Dlatego, mówię, apostoł Jakub pozdrawia braci w Chrystusie i mówi jeszcze, żeby nie czynić różnicy w wyznawaniu wiary między ludźmi. A to właśnie chrześcijaństwo czyni różnicę, dzieli <laughs> tak zwany, tak zwany Kościół chrześcijański i Izraela. Inna droga zbawienia dla jakiegoś do, wymyślonego yy, Izraela na Bliskim Wschodzie, który naprawdę jest synagogą szatana. A prawdziwie Izraelem są wyznawcy króla Izraela, Jezusa Chrystusa. Chrześcijaństwo jest jednym wielkim zamieszaniem. To jest jeden wielki kult pomieszania pojęć. No właśnie, Jakub Cieśla, czy masz jakieś logiczne wyjaśnienie, dlaczego w Starym Testamencie nie ma zapowiedzi założenia Kościoła, natomiast jest zapowiedź restauracji Izraela? Zechciej wyjaśnić, jak ty omijasz stwierdzenie z Amosa trzy siedem i od proroctw zapowiadających nowe przymierze dla Izraela przechodzisz do iluzji Kościoła. Chętnie poznam twoje stanowisko poparte wieloma proroctwami mesjańskimi. Ile z tych proroctw wskazywały na Mesjasza budowniczego Kościoła? Ja nie znalazłem ani jednego w Biblii.
Chętnie się z nimi zapoznam aczkolwiek. No po prostu ja chcę, żebyście zobaczyli, jak nielogiczne są, wasz tok rozumowania jest najzwyczajniej nielogiczny, tak? To są takie pytania dla mnie, to są retoryczne. Chyba że mnie zaskoczycie, coś, pokażecie coś nowego, czego ja od trzydziestu lat nie odkryłem jeszcze w Biblii. No, chętnie jestem otwarty. Dlaczego jestem otwarty? Dlatego, że człowiek duchowy nie podlega niczyjemu osądowi. Ja się nie boję być postawionym pod murem i skonfrontowanym ze Słowem Bożym. W przeciwieństwie do wielu chrześcijan, którzy obawiają się w otwarty sposób debatować na temat nauki Pisma Świętego. I spotykam się bardzo często z blokadami, unikami ze strony chrześcijan. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Szatan jest oszustem, Jezus demaskuje jego kłamstwa. Ja uważam, że Kościół jest fałszowaniem Słowa Bożego. A jeśli jestem w błędzie, to wykaż to przez Słowo Boże. Inaczej nie kłam i nie marginalizuj po manipulacji zawartych w przekładach. Jakub, czy w Septuagincie Eklezja jest odpowiednikiem, czy to jest Eklezja Izrael? O tym mówi kontekst, na przykład Księga Jozuego, Septuaginta, tak? Pasis Eklezja Izrael, że czytał Jozue całemu zgromadzeniu Izraela, Księgę Prawa, tak? Czyli Kahal Izrael, zgromadzenie. A może w Septuagincie Eklezja to Kościół? Chodzi o konsekwentne przekładanie tego samego greckiego słowa zarówno w Septuagincie, jak i w Nowym Testamencie. Nie można po prostu tak, w Starym Testamencie będziemy to tłumaczyć jako zgromadzenie, ale w Nowym Testamencie chcemy stworzyć nową kategorię, to będzie Kościół, bo nam nie pasuje do naszej teologii, do naszego stylu życia i zrozumienia świata, nie pasuje nam to, że jesteśmy Izraelem. <laughs> Nie widzisz, Jakub, braku logiki i konsekwencji, aby to samo eklezja tłumaczyć w zależności od polityki religijnej jako zgromadzenie albo jako Kościół? Takie podejście dla mnie jest polityczną manipulacją. Ojcowie reformacji odrzucili taką kościelną manipulację. Tobie to nie przeszkadza? Powiem ci, mnie to przeszkadza. Mnie to tak wkurza. <laughs> Brak, brak logiki, brak sensu w tym. To jest kompletnie nierozsądne podejście do tekstu. <laughs> Już patrząc to, na to tak, jakbyśmy analizowali tekst literacki <laughs> na języku polskim. To nie ma sensu, jest nielogiczne i kupy się nie trzyma. W ten sposób się nie tłumaczy greckiego tekstu, że w zależności od mojej agendy będę sobie to samo słowo eklezja tłumaczył e, jako zgromadzenie albo kościół. To już zależy od tego, jak mi będzie pasować. Hmm. Słusznie zachęcasz, Jakub, do studiowania oryginalnych języków, bo ja tak od lat robię. Właśnie tak powstały przekłady ojców reformacji. Oni latami studiowali oryginalne języki i nie byli pomocnikami papiestwa. I właśnie dlatego nie znajdziemy w nich pojęcia church, Kirche, gdyż eklezja nie jest żadnym kościołem, tylko zgromadzeniem Izraela. Czy zamierzasz kwestionować, że Izraelem są odrodzeni z ducha Mesjasza? Co według ciebie znaczą te słowa?
Właśnie Amosa trzy siedem. Wyraźna deklaracja, że Bóg najpierw musi zapowiedzieć w proroctwach. Jest dużo proroctw o odnowie Izraela. Mamy z Ezechiela trzydzieści sześć, mamy z Jeremiasza trzydzieści jeden, takie przykłady tylko, dużo z Izajasza. I mamy wypełnienie. Dla tych, którzy pójdą w szeregu tą normą, jaką? Że w Jezusie Chrystusie jesteś nowym stworzeniem. Na nowo musisz się narodzić. Do czego? Do bycia Izraelitą. W szeregu tą normą, a więc dla Izraela Boga pokój i miłosierdzie. I ten pokój i miłosierdzie jest we mnie. Dlatego człowiek duchowy, który opiera się na słowie, które jest natchnione przez ducha, nie jest przez nikogo sądzony. Ja się nie czuję z, on, przez nikogo sądzony. Znaczy, możecie sądzić mnie. Nie, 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 nie dotyka mnie to. Nie rani mnie to. Ja raczej się spodziewam negatywnych opinii, dlatego że Jezusa Chrystusa to spotykało i idę w Jego ślady, tak? W Chrystusie nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. To nie jest teoretyczne stwierdzenie pewnego faktu. To jest rzeczywistość we mnie. <laughs> Gdy jesteś w Chrystusie, jesteś odporny na zarzuty, złośliwe uśmiechy, złośliwe komentarze ze strony ludzi. Bo jesteś w Chrystusie. Bo w ten sposób Jego miłość w tobie przezwycięża gniew, wrogość, złość. <laughs> Halleluja. To jest rzeczywistość duchowa. Nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie. Jeżeli potępienie dopada człowieka, jest to sygnał, że nie jest w Chrystusie. Może jest, ale odrobinkę tylko. Jeszcze jest słaby. Mało utwierdzony, mało zakorzeniony. <laughs> Halleluja. I w N B G jest też piękne, to jest przetłumaczone w Efezjan. Byliście tamtego czasu bez Chrystusa, oddzieleni od obywatelstwa Izraela. Gdy byliście bez Chrystusa, byliście oddzieleni od obywatelstwa Izraela. Obcymi byliście dla przymierza obietnicy. Już nie jesteście. Bez Chrystusa byliście w takim miejscu, ale w Chrystusie, a więc na Izraela Boga, bo jesteście w Chrystusie, czyli Izraelem Boga jesteście, pokój i miłosierdzie. Noż to jest zatrzęsienie tych wersetów w Biblii. <laughs> Jakub. Jakub, sługa Boga i Pana, Jezusa Chrystusa, do dwunastu pokoleń żyjących w rozproszeniu. To nie jest stwierdzenie, że Jakub pisze do nienawróconych Izraelitów, martwych duchowo ludzi. On nazywa tutaj ciało wierzących, braci w Chrystusie, wyznawców Pana Jezusa Chrystusa. Nazywa ich dwanaście pokoleń w rozproszeniu. Dlaczego w rozproszeniu? Bo gdy On wróci, w czasie Jego powtórnego przyjścia będziemy zgromadzeni w ziemi obiecanej. Bingo! <laughs> Halleluja. To jest jeszcze dużo więcej jest. Ja tylko wspomniałem pewne rzeczy. Halleluja.
Że super, Jakub. Dobra, studiujmy pisma. Jak Michał woli zgromadzenia wybranych. Ja tak nie wolę. <laughs> Bóg tak woli. Taka jest prawda. To jest zgromadzenie wybranych, dlatego, że my jesteśmy narodem wybranym, jak pisał apostoł Piotr. Ludem wiernym, ludem przeznaczonym, aby ogłaszać Jego dzieła. Jesteśmy królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem wybranym. Kto jest ludem wybranym? Kto jest to jest naród, lud wybrany? Izrael. Dlatego Jakub pisze, pozdrawiam dwanaście plemion Izraela w rozproszeniu. Jak do kogoś nie dotrze, tak łopatologicznie i ślicznie jak ja mówię, ludzie, to trzeba na was ręce kłaść i się modlić o uwolnienie od demonów religijnych. Od propagandy diabelskiej, którą tam coś wam mówi za uszami. Serio. Serio mówię. To nie jest y, żaden złośliwy żart. Sami możecie włożyć ręce na swoją głowę i po prostu powiedzieć, związuję cię duchu religii, duchu rzymskiego katolicyzmu, duchu odstępstwa i duchu zamieszania. Odejdź ode mnie, zostaw mnie. Chcę widzieć jasno kontynuację planu Bożego zbawienia poprzez całe Pismo, bo całe Pismo jest dobre do wykrywania błędów, do poprawy wychowania w sprawiedliwości. Więc patrzę, co Bóg zapowiadał. Nie dołożysz nic do mojego słowa, nic z niego nie ujmiesz, abym cię nie uznał za kłamcę, tak? Nie wolno nic dokładać do jego słów. I nie mamy przez cały Stary Testament, nie mamy nic na temat Kościoła. Nagle ni z gruszki, ni z pietruszki. Bingo! Kościół się pojawia w pismach Nowego Testamentu. Ale kiedy? A, dopiero jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat po wybuchu reformacji. <laughs> Czyli nie ma we wczesnych przekładach reformacyjnych nie ma tego diabelstwa. Ale później jezuici się postarali i potem się Kościół, Church się pojawił w późniejszych przekładach. Czy to takie trudne do zrozumienia? Takie trudne? Może być, jeżeli duch religijny powoduje przytępienie umysłu. Także włóżcie ręce na swoją głowę i się módlcie o swoją głowę. Niech przytępienie umysłu odejdzie w imię Jezusa Chrystusa. Halleluja. Niech przyjmie trzeźwe, jasne myślenie, zgodne z prawdą całego Słowa Bożego. Halleluja. Jezus żyje, diabła bije, kochani. Jezus jest Panem, zwyciężył nad szatanem. Co to znaczy Jezus jest Panem? Że Jahusza jest Jahwe. <laughs> Dlatego w Jana osiem pięćdziesiąt osiem powiedział, zanim Abraham się stał, oto ja jestem. I porwali za kamienie, żeby go zabić, bo w ich uszach to było bluźnierstwo. Hmm? Halleluja. Kto nie czci, że każdy ma czcić ojca tak jak czci, ma czcić syna tak jak czci ojca. Z Ewangelii Jana, tak? Kto nie czci syna, ten nie czci ojca, który go posłał. Mamy tak jak czcimy Boga Ojca, tak mamy czcić syna. Jak? <laughs> Tak jak Boga czcimy Ojca, tak mamy czcić syna. Kto nie czci syna, ten nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Kto nie szanuje syna, nie szanuje Ojca. To jak można nazywać bandę bluźnierców, którzy bluźnią przeciwko Jezusowi Chrystusowi, nazywać to coś na Bliskim Wschodzie Izraelem? To ktoś tutaj zgłupiał <laughs> bez reszty. Kto, na kogoś tutaj stąpił ostry obłęd? Ja myślę, że nie na mnie. He? Halleluja. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych przykazaniach. <laughs> Dokładnie, w następnych przy, przykazaniach albo przekazaniach. W następnym przekazie. Halleluja. Kochani ludzie, nie żyjcie w obłudzie. Niech was Bóg błogosławi i niech wa odkrywa przed wami prawdę Jego słowa. Najkrótsza modlitwa, jaką ja się modliłem, najczęściej w moim życiu, często się tak modliłem. Mówiłem się tak: Ojcze, zachowaj mnie w prawdzie dla Twojego królestwa. Amen. Halleluja. Módlcie się tak. Często. Mówcie do Niego. Rozmawiajcie z Nim. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych materiałach. Go home, study your Bible.